Chciałam Wam bardzo podziękować, bo to tylko dzięki Wam tutaj mogę być. Nie minęła dzisiaj 12, a ja już miałam zrobione mnóstwo badań i zabiegów, o których w Polsce nawet nikt nie pomyślał, a przez które bardzo, bardzo, bardzo cierpiałam. Udostępniajcie komu możecie, szerzcie tą informację, bo naprawdę jeśli moje życie jest coś warte, to na pewno będę chciała przekuć to dobro, które od Was dostałam i pomóc kolejnym ludziom. Bo wiem, jakie to jest straszne doświadczenie i jak można się czuć samemu, a ja mam tak dużo was wspaniałych ludzi, a są ludzie, którzy nie mają ani jednej osoby, która o nich walczy. Także proszę was, jeśli tylko możecie mi pomóc, zróbcie to. Bardzo was proszę. Bardzo was kocham, moje anioły. I muszę odpoczywać dzisiaj, bo lekarze tak kazali. Pa, pa.